Cześć, jestem Nastka, przyniosłam tu żelki i Liptony. Hello.
Jestem Stasia i przyniosłam sałatkę.
Jestem Święty Mikołaj i przyniosłem łóżka i barszcz.
Musisz ho, ho, ho powiedzieć.
Ho, ho, ho.
Jestem Wika i przyniosłam pierniczki gluten free i gluten.
Jestem Lina i przyniosłam to.
Ja jestem Klaudia i przyniosłam bigos.
Uuu.
Hello, jestem Marta i przyniosłam dzisiaj sałatkę ziemniaczaną. I jeszcze będzie grzanie.
Jestem Inga, przyniosłam pierniki i herbatkę.
Cześć, jestem Maja i przyniosłam pierogi.
Wow.
Jestem Liana i przyniosłam brownie bez glutenu specjalnie dla Wiktorii.
Wow.
I mam Coca-Colę.
Hej, jestem Daria i przyniosłam sałatkę. Wow.
Jestem Agata, przyniosłam mandarynki i ciasteczka.
Witam, jestem Martyna, przyniosłam choinkę z ciasta francuskiego i sera. Hello, jestem Lena, przyniosłam ciastka i...
Cześć, jestem Ola i przyniosłam pierogi i mandarynki.
Hello, jestem Jula, przyniosłam kluski z makiem od babuni.
Super, super.